Nie wyszło za bardzo, no. Tak się wyglebiłem, bo chyba w kamień walnąłem malutkim paluszkiem. 43 hitkanty. Aj, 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 aj. A to był koleś na MK-18, nie? Ale jak on... No nie chciał zginąć, no po prostu. Nie chciał, no. 43 hitkanty. O Jezus.
No walnąłem malutkim paluszkiem w szyszkę, no i tyle, no. A szyszka mi pomiędzy paluszki weszła. <laughs> Ajajajajajajaj, no. Z Lapuły Magnum w ogóle dwa razy z APK dostałem, z Lapuły Magnum. Lapua Magnum, AP amunicja, która kosztuje po 30 tysięcy za sztukę. Jezus, jak ja dawno nie widziałem kolesia, żeby za Lapua Magnum w ogóle chodził. Wow. Ale blisko było, naprawdę blisko było, nie? Ajaj, dobre na klipa? No będzie na klipie na pewno. Trzeba się teraz craftować bitcoina? No ja nie craftuję bitcoina. Tak została znerfiona ta farma bitcoinów, że ktoś tam wyliczył, że farma bitcoinów pełna zwraca ci się po 85 dniach? Jakoś tak chyba. Także 85 dni musisz czekać, żeby ci się pełna bitcoinowa farma zwróciła, czyli te 50 kart, nie? Graficznych. 85 dni przy 50 kartach. Także moim zdaniem, no tak średnio się opłaca, wiesz? 85 dni to jest niecałe 3 miesiące, no. Plus minus, nie? Więc to jest połowa wipe'a. Połowa wipe'a będziesz czekał, aż ci się zwróci karta, nie? Znaczy ten farma.
Cover up with something.
O nie. To są rajdersi, nie? Ta, to są rajdersi. O, jak ja zobaczyłem tego Raidersa i usłyszałem nagle trzech innych, to już wiedziałem, że po prostu będzie kiepsko, nie? Jak mi ten tutaj zaraz wejdzie i wszedł mi właśnie. Już tak wiedziałem, że będzie kiepsko. No ale dobra, mamy Raidersów, no. Mamy Raidersów, teraz tylko trzeba jakoś ich pozbierać. Puh! Ale baniaka dostał. Graczyk z Kawik.
Czy próbowałem kiedyś na Twitchu streamować? Tak, próbowałem na Twitchu streamować i z Twitcha się przeniosłem na YouTube'a. No, ja ci dam tyle przeżyć, ja ci dam. Gdzie ty jesteś? Ja ci dam. Głowa, oczy. Skąd mogłem przypuszczać, że mi trafi w głowę, w oczko? To ja w niego z 9-9 piątek pruję i pruję, pruję. On mi tylko raz w oczko jeszcze z pepeszki. Złoty korytarz, złoty korytarz. Ja coś słyszałem tutaj gdzieś? Tutaj... No coś tu było słyszane, tak? Coś mi się wydawało, jakby ktoś się zbliżał. I dokładnie zbliżał się gracz Scav, który został z ripów zmiażdżony w ciągu pół sekundy. On nawet nie zauważył, co go zabiło naprawdę, nie? On nawet nie wiedział, co go zabiło, ty. On zaraz pomyśli, o pewnie disconnecta dostałem. Ale szybko zmiażdżony został tymi ripami, ojejku. No ale to w sumie gracze skawy, tak? Gracze skawy nie mają ani armora, żadnego porządnego, więc takie ripy jak na gołą klatę wchodzą, to w ciągu sekundy i kolesia nie ma, nie? Czy zabiłem jako tą pierwszą osobę, nie? Która mi tu wyskoczyła. Nie zdziwię się.
Po prawej coś było słyszane. Nie fajnie, bo zrobiłem w sumie teraz... O, coś tam jest. Dobra, leży. To był gracz scav z pepeszką. Kurde ty. Na rezerwie tych graczy skawów to jest pełno, nie? Ale w sumie na rezerwie najwięcej wchodzi graczy skawów. Zawsze wchodzą na tą rezerwę. Ich jest najwięcej. Ale teraz nie fajnie, bo zrobiłem dużo hałasu, nie? Jednak. Okej, kolejny to był. Okej, kolejny to był. Ile jeszcze mamy czasu? 25 minut, spokojnie, mamy czas jeszcze. Ale on spłynął szybko. To są właśnie ripy, nie? To jest amunicja, która ma 100 damage'u. Ona bardzo szybko potrafi zabijać nie Raiders, chciałem powiedzieć. Graczy skawów, którzy nie mają w ogóle żadnego ekwipunku, nie? Strasznie szybko. To jest chwila, moment i nie ma gracza. Tego co kojarzę, lekko powyżej 100 mają damage'u. O dobra, widzę kolesia. Dobra, leży. Bardzo szybko niszczą te ripy. Dobra, mamy kolejnego gracza zabitego. Z ripków. Zobaczcie, jak w ogóle chciał mi przelutować mojego trupa, nie? Jak on chciał przelutować. Siemanko Migraj, witam. Dobra, co, przelutujemy chyba te trupy, nie? Myślę, że tutaj chyba nie mamy jeszcze jakiegoś jednego typa, bo za dużo by było, no. Nie wiem, weźmiemy sobie, czekajcie, weźmiemy sobie jednak pankillerka, bo nie chciałbym dostać od jakiegoś typa zaś. Tego bym chciał przelutować. Tylko boję się, dobra, nie wiem, głowę schowajmy.
Bo on mógł coś ciekawego mieć, bo strasznie szybko przelutował tamtego typa, którego zabiłem. Tak jakby coś, nie wiem. A, dobra, wiemy, o co chodzi. Karta dla labu była. Wiemy, o co chodzi. Dlatego tak szybko tego kolesia przelutował. Tak, teraz mają 109 najprawdopodobniej, no. Teraz mają 109, jeżeli się nie mylę. A daj mi to wszystko, z chęcią przygarnę. Te dodatki do broni, z chęcią, z chęcią. O, nawet kluczyk dość fajny, fioletowy. Akurat zabijanie graczy skawów na rezerwie jest naprawdę bardzo fajne i opłaca się naprawdę ich zabijać, bo dużo ludzi lutuje fajne naprawdę rzeczy na tej rezerwie. I wiedzą, gdzie lutować przede wszystkim, nie? No dobra. Powracamy do mojego konia, bo tam jeszcze mamy szafeczki do lutowania. Teraz tak, sprawdźmy tutaj górę. Tutaj zabiliśmy jednego typa. Od kiedy normalny skaw wchodzi na dach? Ojejku, ja nawet nie wiedziałem, że normalny skaw na dach wchodzi. Ale to tak... No to brzmiało jak normalny skaw. O! O! Skaw gracze dają naprawdę <laughs> fajne dropy na tej rezerwie. Szczupak, dzięki bardzo za subiczkę, witam na kanale. Siemanko, cześć, cześć. Nie no, to musiał być już... Ty, kolejny tam skaw. Kolejny... Ty, od kiedy są skawy na dachach?